Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M.
dziesięć minut już po godzinie dziewiątej, tu Radio Fiat w programie porannym. Rozpoczęliśmy nowy rok akademicki, już była taka oficjalna inauguracja, także liturgiczna oficjalna inauguracja roku akademickiego, a ze mną dzisiaj w studiu ksiądz Michał Krawczyk, duszpasterz akademicki. Szczęść Boże, księże Michale.
Szczęść Boże, alleluja, pozdrawiam.
Czy to jest tak, że zawsze ten początek października to jakoś księdza specjalnie mobilizuje na to, żeby być aktywnym wśród studentów i oczekiwać zwłaszcza na tych pierwszoroczniaków, tak w cudzysłowie powiem, no bo to ważne, żeby do duszpasterstwa EMAUS e, od razu te osoby, które przyjadą na studia do Częstochowy, wiedziały, że istnieje duszpasterstwo akademickie, że można tam przyjść, że można się modlić, że można żyć we wspólnocie. To jest dla, dla księdza jakiś taki mobilizujący okres szczególnie, czy nie?
Muszę powiedzieć, że cała mobilizacja to już jest w czerwcu.
Mhm.
Może to dziwnie zabrzmi, ale kończąc rok akademicki jeden, już spotykamy się ze studentami i o, o, omawiamy całą strategię na październik z dwóch względów. Po pierwsze, oni się rozjeżdżają i potem obudzić się w październiku, jak oni się zjadą i coś zaproponować nowym studentom, czy w ogóle na nowy rok akademicki byłoby niemożliwe. Więc ta mobilizacja jest dużo wcześniej. Teraz to tak naprawdę jest pokazanie tego, co już zostało przygotowane przez, powiedzmy, ostatnie trzy cztery miesiące. I widzę, że to się sprawdza. Jednym z takich pomysłów, który, który już przeżyliśmy, był adapciak, czyli taki wyjazd w góry. No i w czerwcu już, kiedy studenci składali papiery na uczelnię, zrobiliśmy taką promocję, banery, ulotki, zapraszając na ten wyjazd. No i kilka osób rzeczywiście po raz pierwszy, nie znając nas w ogóle, no skorzystało z adapciaka, zaadaptowali się, są teraz z nami, przyszli już w niedzielę i w środę, więc myślę, że teraz to jest już jakby realizacja wszystkich jakichś przygotowań, które były wcześniej.
No właśnie, ale to cieszy fakt, że studenci pierwszego roku od razu dołączają do grupy EMAUS.
To jest moje pragnienie i marzenie i zastanawiam się, co rozrobić jeszcze w maju i w czerwcu przyszłego roku, żeby do nich trafić, nie? Naprawdę, to jest bardzo ważne.
Mhm. No rzeczywiście tych propozycji, które wypływają z EMAUS, jest bardzo dużo, bo no już zainaugurowaliśmy mszą świętą ten rok akademicki, natomiast przed nami jeszcze rekolekcje na dobry początek. To taka chyba już coroczna tradycja, z tego co wiem, tak?
Tak, tak. No duszpasterze przede mną, którzy byli kapłani, zapoczątkowali. Myślę, że to jest też jakiś taki, w cudzysłowie, trend, już stary trend, jak można, można tak powiedzieć, w duszpasterstwach, że zawsze na początek zaczynam jakoś z Panem Bogiem. No i my też, tak, rekolekcja na dobry początek w temacie Żyj bardziej.
Żyj bardziej.
Żyj bardziej, tak. Tak będzie głosił je ksiądz Jakub Bartczak, Mam nadzieję, że z jednej strony znany i że zachęci też swoją osobą, ale też słowem, które głosi, do tego, żeby zbliżyć się do Boga, a zwieńczeniem tej rekolekcji będzie taki koncert ewangelizacyjny, który chcemy zrobić pod wierzbą. Studenci wiedzą, co to znaczy pod wierzbą albo pod gigantem, na zewnątrz, z takim trochę grillowaniem, ale też z przyjęciem dobrej nowiny o zbawieniu.
Mhm. Tak, jeśli mielibyśmy wybrać też duszpasterza, który bardzo trafia do młodych ludzi, no to ksiądz Jakub jest jednym z tych takich najbardziej znanych i najlepszych duszpasterzy, prawda?
Tak, głosi, śpiewając, rapując, tak, więc mam nadzieję, że no, trafi do tych studentów, że, że to będzie dobry target.
Rapując przeważnie, tak. To jest tak, że księże Michale, studenci, którzy są teraz na studiach, to trzeba do nich trafić z taką nowoczesnością, taką nową, nowoczesną ewangelizacją?
Myślę, że trzeba jakoś zobaczyć, czego oni pragną i ja sobie zawsze zadaję takie pytanie, czego oni potrzebują. No i na pewno to jest niezmienne, że potrzebują relacji, tak? I, i za każdym razem chcemy pokazywać nowym studentom, że to duszpasterstwo to jest dom. Naprawdę, to jest miejsce, w którym mogą przyjść, pobyć, być sobą przede wszystkim, tak?
Mhm.
Nie być za jakąś ścianą, za jakimś tabletem czy, czy ekranem telefonu, tylko rzeczywiście być sobą i być taki, takimi przyjęci. I to, to apeluję, wołam, jak ktoś mnie teraz słucha, to naprawdę jest to możliwe, więc zapraszam.
Tak, pewnie studenci ze starszych lat potwierdzą, że tak rzeczywiście jest, ale kilka takich stałych punktów corocznych, że tak powiem, w duszpasterstwie akademickim się, akademickim EMAUS się będzie pojawiać też i w tym roku. Ja chciałem zapytać, bo bardzo jest to dla mnie interesujące, czyli takie podrywy albo porywy serca, bo to D jest tak pisane w nawiasie. No niech będzie, że porywy serca przed nami, taki cykl spotkań o miłości. Miłość w życiu młodego człowieka, ważna rzecz.
Bardzo ważne. Tak naprawdę dlaczego taki pomysł, skąd taka inspiracja, ona już będzie trzeci rok bodajże, z duszpasterstwa w Krakowie. Dlatego, że tam rozpoczął ksiądz Krzysztof taki, taki cykl Żary Ognia i kiedy głosił nas rekolekcję na dobry początek bodajże trzy lata temu, podzielił się tym pomysłem. Myśmy tam z trzy, cztery razy pojechali do Krakowa naszą ekipą, zobaczyli, jak oni to robią. I to była taka inspiracja, rzeczywiście trzeba powiedzieć. Druga rzecz jest taka, że duszpasterstwo jest trochę takim biurem matrymonialnym. Naprawdę, tam ludzie też szukają kogoś, kogo Bóg może im pokazać i dużo jest takich momentów, zwłaszcza to jest taki okres, gdzie rodzą się relacje, one się potem zrywają, tak pojawiają się nowe.
Mhm.
Oni szukają, budują, chcą, no mają ku temu no, taki wiek, taki czas i to jest konieczne. Więc na, przez te dwa lata jakoś mocno i fajnie Ten temat wpisał się w duszpasterstwie właśnie o relacjach, o miłości. W tym roku będzie o zakochaniu, odkochiwaniu się, o, o przeżywaniu też czasem straty, bo, bo to nie jest tak, że jak otwieramy serce i chcemy się zakochać, to nie zostaniemy zranieni. Więc myślę, że taki temat, który no, każdy z nas jakoś nie, na pewno przeżył nieraz w życiu, a dla tego młodego człowieka też ważny, bo go może mm, albo przeżywać, albo kiedyś przeżyje.
Dojrzewająca miłość, taki tytuł, taki tytuł, czyli pewnie będziemy też mogli dowiedzieć się, jak sobie radzić właśnie w takich sytuacjach, które nie zawsze dla nas są łatwe.
Dojrzewająca miłość.
W momencie, kiedy na przykład no rzeczywiście zostaniemy przez tą drugą połówkę, tak to nazwijmy, odrzuceni.
Na przykład.
A to tak.
Ale też jest przestrzeń od strony pozytywnej, żeby się poznać, bo po mszy świętej, po konferencji studenci przygotowują zawsze jakiś fajny pomysł, ciekawy, w jakimś klimacie, z, proponują na każde podrywy jakiś inny, inny ubiór, inny styl, więc są w tym naprawdę kreatywni, ale to jest taka przestrzeń, gdzie można też się poznać, gdzie można pobyć razem, gdzie jest trochę jedzonka, gdzie jest potańcówa.
Właśnie. Mhm.
Oni naprawdę czasem siedzą do pierwszej w nocy i się bawią. Oczywiście potem muzyka jest ciszej, bez cisza nocna, jakby ktoś pytał albo się zastanawiał, ale mogą poznać siebie, nowe osoby i myślę, że to jest też coś, czego oni potrzebują.
Po tańcówkę rozumiem w auli.
W auli, tak, pod kościołem mamy fantastyczną, dużą aulę, można tam tańczyć, wygibasy robić, zapraszam was.
Mhm. Bardzo gorąco zapraszamy. To kiedy te najbliższe porywy serca?
Porywy, podrywy. W poniedziałek trzynastego października o dziewiętnastej startujemy Eucharystią z konferencją, a zaraz po niej około dwudziestej, dwudziestej dziesięć mamy potańcówkę przygotowaną w auli.
A i to nie jedyne spotkanie z cyklu Porywy Serca, bo ich będzie kilka przez cały rok akademicki, tak?
Tak, generalnie do czerwca i to taki stały termin, można sobie zapamiętać, żeby się nie mylić, to jest drugi poniedziałek miesiąca.
Wszystkich studentów oczywiście bardzo zapraszamy. Ja uwielbiam ten cykl Życie na Gigancie. Czy w tym roku już jest zaplanowany?
Tak, jest zaplanowany. No właśnie pierwszym gościem, tak to jakoś też, no Pan Bóg pokazał, będzie ksiądz Jakub Barczak, dlatego że głosi wtedy rekolekcję i ten koncert ewangelizacyjny to będzie spotkanie na Gigancie, który, o którym mówiłem. Te rekolekcje są od dwudziestego do dwudziestego drugiego października i koncert, a więc pierwsze życie na Gigancie będzie dwudziestego drugiego października, to jest środa wieczór o dwudziestej, więc serdecznie Was zapraszam. Drugą, drugim gościem będzie Anne-Marie prawdopodobnie, to tak tylko zdradzę, dwudziestego czwartego listopada będzie w duszpasterstwie, też dzieli się świadectwem, pewnie zaśpiewa, a kolejnych to już będzie niespodzianka. Myślę, że będzie warto, więc to z kolei są czwarte poniedziałki miesiąca. Tak jakby ktoś po prostu chciał, by jest zainteresowany, chciał wejść w taki też cykl, poznać nowe osoby, zadać im pytania też dotyczące wiary, ale też ich przeżywania życia, to czwarty poniedziałek miesiąca wieczór, każdorazowo.
Mhm. Tak, Życie na Gigancie to dla tych, którzy być może nie wiedzą, to są spotkania z takimi znanymi ludźmi, którzy swoje świadectwo pokazują młodym ludziom podczas spotkań w duszpasterstwie akademickim EMAUS. Było już mnóstwo zaproszonych gości, a te dwa pierwsze, no to skoro już ksiądz zdradził, to ksiądz Kuba Bartczak związany też z muzyką, z muzyką hip-hopową, no i Marie, która też jest związana z muzyką, to jest też bardzo znana piosenkarka już w tej chwili.
Tak.
Tak. Polecam oczywiście Państwu bardzo gorąco. Kurs Alfa jeszcze zapytam tylko?
Tak, czwarta edycja, kochani studenci, niezwykłe wydarzenie, spotkanie. Tak naprawdę to, co jest moją wielką radością, to, że tą czwartą edycję, tak jak i trzecią, minioną, letnią, prowadzą już sami studenci. I to jest niezwykłe, że młodzi prowadzą młodym głoszenie, prowadzą spotkanie, prowadzą rozmowy. Na czym polega kurs Alfa i do kogoś zaadresowany do każdego. Tu nie chodzi o to, czy masz wiarę, czy masz, mówisz, że jesteś niewierzący, czy daleko ci do kościoła, czy blisko ci z kościołem. Po prostu jest to narzędzie ewangelizacyjne, w którym mamy się spotkać i usłyszeć. To jest pierwsza rzecz, usłyszeć o tym, jak ja przeżywam siebie, ale też relacje z Bogiem. To jest ciekawe, że nie oceniamy się wtedy. Chcemy siebie naprawdę usłyszeć przy kolacji, przyjmując jakąś dobrą treść, bo tak naprawdę oglądamy film, który jest przygotowany przez oczywiście Alfę Polska. Są to filmy na, myślę, bardzo dobrym poziomie, dobrze zrobione też od takiej strony merytorycznej, jest się czego uchwycić i o czym porozmawiać. Co więcej, myślę, że to jest taka też propozycja dla tych, którzy czują się samotnie, że jak w jakimś wymiarze może mają wokół siebie wiele osób, ale nie potrafią z nimi gadać, bo się wstydzą, bo no właśnie, bo, bo coś. I tutaj dwudziestego ósmego października, to jest wtorek, startujemy z kursem Alfa, to jest trzymiesięczny cykl spotkań cotygodniowych, darmowa kolacja, więc studenci, jeszcze raz chcę powiedzieć, darmowa kolacja, dobra.
Mhm. <laughs> Dla studentów.
Da- się już musieli troszczyć o to, co zjeść wieczorem, a spędzicie na pewno dobry czas.
Mhm. Dobrze, ksiądz się spotyka z takimi objawami samotności wśród studentów, bo to mimo tego, że mieszkamy gdzieś tak na przykład w akademiku albo na stacji wśród jakichś znajomych, no to doskwiera nam coś takiego jak tęsknota za domem być może, za rodziną.
Domem, ale też głębszymi, głębokimi relacjami. One nie zawsze są możliwe do zbudowania od razu. Nie zawsze każdy potrafi nawet, chociaż za nimi tęskni, do bycia sobą, naprawdę bycia sobą, I przed sobą, i przed drugim człowiekiem. Myślę, że obserwując ponad pięć lat, jak jestem duszpasterzem, to jest to coś, co, co w duszpasterstwie człowiek może odkryć i rzeczywiście iść dalej w kierunku rozwoju. Mamy też teraz cały rok taki cykl spotkań w środy, środy studenckie tak zwane, w temacie uda się i będziemy rozważać, to też dla tych, którzy może we wtorki nie mogą skorzystać, będziemy rozważać cały temat cnót i wad. Dlaczego? Żeby poznać siebie w takim kierunku rozwoju, że Bóg naprawdę chce na stałe zakorzenić w nas cnoty, które no, służą i nam, i innym, tak? Czyli stała dyspozycja do dobra, ale też jak walczyć z wadami. I tak naprawdę chodzi o taki duchowy rozwój. Jak ja mogę to zrobić, nie? W jakich wymiarach, gdzie mam trudność, gdzie jest to łatwe i dlaczego jest to łatwe. Więc uda się, bo da, da się, więc wierzę, że jeśli potrzebujesz, kochany studencie, też takiego poprowadzenia, albo zrozumienia, albo poznania też siebie i Pana Boga w tym wymiarze, no to środa, godzina dziewiętnasta, każdorazowo co tydzień.
Mhm. No właśnie, troszkę ksiądz uprzedził moje ostatnie pytanie, bo właśnie chciałem zapytać o takie powody, dla których studenci przebywający w Częstochowie, nie tylko ci, którzy przyjeżdżają, ale też ci miejscowi, powinni zajrzeć do duszpasterstwa EMAUS i dlaczego to jest dla nich ważne i pomocne.
No po pierwsze, spotykasz Boga, po drugie spotkasz cudownych ludzi, po trzecie możesz być sobą, po czwarte odkryjesz dom, po piąte, i mogę tutaj wymienić naprawdę szeroką listę, możesz zobaczyć i rozwinąć się wieloformatowo albo w wielu sferach swojego życia. Mamy też konsultacje psychologiczne dla tych, którzy chcieliby pogadać z doświadczonymi psychologami. One są raz w tygodniu, trzeba się zapisać, w czwartki to wszystko będzie na naszej stronie i też w mediach społecznościowych. A więc duch, ciało, psychika, całościowo, integralnie. I myślę, że to jest coś, taka propozycja, która może przekonać każdego i może trafić do każdego w jakimś wymiarze jego potrzeb.
Wobec tego bardzo gorąco zapraszam. Proszę zajrzeć na stronę internetową emaus, emaus kropka czest kropka p l. Tam Państwo znajdą wszelkie informacje odnośnie wydarzeń, które w najbliższym czasie będą miały miejsce w duszpasterstwie akademickim EMAUS. Będzie można oczywiście skorzystać także ze szkoły, Szkoły Nowej Ewangelizacji. Będzie można wziąć udział w różnego rodzaju spotkaniach, a co najważniejsze, będziemy we wspólnocie, drodzy studenci. Więc zapraszam bardzo gorąco. Księże Michale, bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Ksiądz Michał Krawczyk, duszpasterz akademicki, dzisiaj był gościem Radia Fiat. Jeszcze jakieś słowo na koniec do studentów?
Bardzo dziękuję do studentów, kochani, uda się. Uwierz w to, przyjdź, nie bądź, nie bądź sam, zobacz chociaż raz, a na pewno się nie zawiedziesz.
Bardzo dziękuję, ksiądz Michał Krawczyk. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.